Dobry wieczór!
Jezu, a czemu pan tak krzyczy?
Przepraszam, zasugerowałem się butelką. Mój telefon się zepsuł.
Niech pan wejdzie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja muszę wezwać pogotowie. Wie pani, kolega tak nieszczęśliwie szedł, że wbił sobie nóż w plecy przy obiedzie.
Nóż przy obiedzie.
Tak.
Tam.
Dziękuję bardzo.
Tak, to ten. Przy obiedzie.
Halo? Czy to pogotowie?
Jeżeli możesz, to obserwuj, jak zachowują się obecni. Czy ranny rusza się? No odpowiadaj. Tak, rusza się, tylko nic nie może mówić.
Tak, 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 tak. Bardzo dobrze rusza się. Tylko mówi, że nic nie może mówić. To znaczy nie mówi nic. Tylko w ogóle nic nie mówi. Tak, dziękuję, to ja czekam. Słoneczna pięć. Dobranoc, dziękuję.
Chyba wiesz, co masz robić, co?
Właśnie tak nieszczęśliwie wbił sobie... Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu.
Wbił sobie nóż w plecy, a u mnie telefon nie działa. Czy mogę skorzystać tutaj z telefonu?
Oczywiście.
Pokaż panu tam, tam jest telefon.
Aha, tam, dziękuję.
Tam. Tam, proszę pana.
Aha, tak.
O, proszę,
No proszę bardzo,
Aha, tam jest, tak, tak.
proszę tam.
proszę bardzo, tam.
Nie będziemy przeszkadzać.
No proszę pana, tam, tam jest telefon. O to, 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 tak, tak.
Aha, tam jest, tak. Czy to pogotowie?
Co? Dzwoni twój gach. Wiedziałem, że zadzwoni.
Ależ ja nie mam żadnego gacha.
Halo, czy to pogotowie?
Mów, ale tak jakby mnie tu nie było.
Nie, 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 nie.
Hmm.
Tak. Coś w tym rodzaju.
Proszę pani, chciałbym zgłosić, że znajomy mnie odwiedził i, i znaczy źle się poczuł. Ale przewrócił się i upadł na plecy. Tak akurat, tak szczęśliwie, że jest nieprzytomny. Znaczy tak nieszczęśliwie, że jest nieprzytomny.
To już trzeci.
Tak, więc gdyby pani zechciała przyjechać...
Cwaniak szyfrem mówi.
Pod jaki adres? Bo ja jestem koleżanka.
Proszę pani, to jest Słoneczna pięć.
Mhm. Słone...
Słoneczna pięć. Dobrze.
Tak. Dziękuję. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Aha, zapomniałem im powiedzieć, że będę czekać na ulicy. Ale to chyba...
O, oczywiście na ulicy. Zawsze będą krócej szukać.
Na ulicy, tak.
Tak. Do widzenia.
Do widzenia.
Wiesz, co masz zrobić.
Oczywiście.